Matko Bosko, u ciebie też był ten głos?
Słyszałeś to?
Nie.
Mathias, co my teraz zrobimy?
Ej, jak my mamy dwadzieścia minut tylko. Przecież my go nie jesteśmy w stanie sami pokonać, musimy znaleźć kogoś do pomocy.
Maria? Jezus Maria, musimy kogoś znaleźć.
Te wieśniaki są za głupie, za słabe, no.
Ale kogo, Mathias? Kogo?
Nie.
No nie dadzą rady, patrz, jakie są przestraszeni. Już niektórzy uciekli do domów, no. Nie dziwię im się, tylko chciał uciec teraz.
Matko.
Ty, może uciekamy po prostu.
Nie, no nie możemy tak robić.
No, może masz rację. Dobra, Mathias, muszę ci się przyznać.
Co?
Waltera Blacka znalazłem taką potkę.
Jaką?
Ale ogólnie choruję na martwicę, dlatego myślę, że samym użyję, ale to jest potka re reinkarnacji ogólnie, ale ja miałem martwicę i chciałem tego...
Co?
Słuchaj, potka reinkarnacji! Tak myślałem.
Co?
Popatrz na to, no wygląda norm... real, nie? To z Waltera Blacka domu jest, no to chyba jest prawdziwa potka, on był dobrym alchemikiem.
No tak. Mikstura, mikstura wskrzeszania.
No.
Tak, no.
Mathias, bo nie mamy dużo czasu, no.
Dobra, yy, i, i co?
Kogo, kogo rewajwujemy?
No, no, Katrin chyba, nie? Ja jakby ciągle o niej myślę, ona powinna żyć według mnie, tak?
Chyba tak. Pamiętasz, pamiętasz jak ona z one punchowała tego potwora?
No właśnie, ona jest mocna.
Ona musi być mega dobra, mega dobra.
Ona jest pro.
Dobra, chodź Mathias, yy, idziemy tam, gdzie ją zakopaliśmy.
Dokładnie, dokładnie.
Mamy dwadzieścia minut, musimy się śpieszyć. Dobra, pamiętasz, gdzie ją zakopaliśmy? Nie chcę tam wracać, nie chcę widzieć jej ciała. Może, może ta potka zadziała.
Damn, nie czuję, jak rymuję. Je-
O fuck, wdepłem znowu w tą różę. Mam nadzieję, że to ostatni raz.
A ja w gówno. Dobra, y, czy ty jesteś gotowy w ogóle co jej powiedzieć po tym, jak ona się wskrzesi?
Tak, tak! Ja mam... Tak! Ja jej powiem wszystko, powiem, co się stało, że Polo...
Tak?
Ona nie zna Pola, czy zna Pola?
No bo nie wiem, no ona nie wiem. No właśnie.
Kim ona w ogóle jest, nie?
Nie mam pojęcia, kim ona tak naprawdę jest. Ona nam tak mało powiedziała o sobie.
Skąd? Mathias, skąd ona ma takie moce?
No właśnie, musimy się spytać o jej moce.
Mathias, tutaj łódkę zostawiliśmy, nie płyń, chłopie.
Ach, dobra, dobra, masz rację. Nie będę się moczył.
Ach. Ja już się zmoczyłem. Mamy dwadzieścia minut, ja... liczysz ten czas w ogóle? Ja nie mam zegarka.
No chłopie, no przecież ja też nie mam zegarka, no ale po słońcu widać, tak? Był wieczór jak e, ten.
Dobra, już zachodzi, to szybko.
Dochodzę, no.
Pa- pamiętasz ten grób?
E, tak, był bardzo ładny.
Tutaj, Mathias! Gdzie ty idziesz?
Gdzie?
Tutaj.
O kurde.
Posadziliśmy ją pod słonecznikiem, bo jest, była jak słońce. O, jeszcze pada.
Tak.
Dobra, to co, rozkopujemy?
No.
Czy rzucamy na ziemię?
Wiesz co?
Ja nie chcę patrzeć na jej szczątki, może rzuć na ziemię, nie wiem, może
Ja myślę, że przesiąknie to, wiesz, w ziemię, powinno zadziałać.
przesiąknie, no też tak myślę, tak, tak.
Dobra, uwaga.
Przesiąknie.
Rzucam!
Eee!
O!
Jezus Maria!
Hej!
Katrin!
Co się stało?
Żyjesz?
Nie!
No, no chyba tak.
O, ty umarłaś.
Katrin, posłuchaj. Katrin, nie żyłaś.
Ale żyjesz! Bo
Tak, to się liczy.
Czemu?
mieliśmy, mieliśmy potionkę wskrzeszenia.
O, posłuchaj, jest źle, mamy jakieś dwa...
Miksturę.
Cie... <laughs> piętnaście minut, zanim przyjdzie Nomorth.
<laughs> To?
<laughs> I po prostu Nomorth, pamiętasz Nomortha, ten zły król?
No tak.
Posłuchaj, okazało się, że on, on powróci, powróci.
On tu przyjdzie.
Słuchaj, udało nam się wskrzesić tych wieśniaków. Wszyscy wrócili, ale Nomorth nas zaatakuje. Potrzebujemy twojej pomocy, bo po prostu będzie źle.
No.
Czy po pomożesz nam?
Tak, ale słuchajcie, nie powiedziałam wam wszystkiego. Ja, ja tak naprawdę jestem, jestem piorunerką.
Co?
I nie, wcale nie, wcale nie nazywam się, wcale nie nazywam się Katrin, tylko Rita.
Co? <laughs> Filmerką? Rita?
Rita.
Ej, ej, my czytaliśmy o tobie! My czytaliśmy twoje pamiętniki i twojej przyjaciółki, Walkirii, I guess.
Czy ta... Tak! Rita! Walkiria, tak się nazywała.
Tak, tak.
Walkirii?
Tak, tak.
O matko.
Pamiętasz Walkirię?
Pamiętam Walkirię.
Rita, to dlatego ty tak zabiłaś tego potwora.
Słuchajcie, tak, słuchajcie, w lochach są uwięzieni rycerze po tym powstaniu. Możemy, możemy iść ich uwolnić.
Tak, czytaliśmy o tym, że y, po powstaniu uwięzili ry rycerzy, nie?
E, tak! Masz rację, Mathias. To co?
Oni mogą nam się przydać.
Rita, ty się, dobrze się w ogóle czujesz, bo, bo leżałaś w grobie, tak?
Tak.
Jesteś gotowa do walki?
Dobrze się czuję, jak nowonarodzona. Tak.
No.
Dobra, łódka już tam stoi. Siadajcie. To ty popłyniesz, nie?
Ej.
No.
No, ty kutaś.
Boję się tego lasu w nocy, ale musimy przez niego przejść. Bo
No, niestety będzie trzeba.
Zostało mało czasu.
Mam nadzieję, że nie spotkamy jakichś
Chodźcie.
Musimy śpieszyć.
strasznych potworów.
No, zaraz spotkamy coś straszniejszego. No morfa.
No, no tak, ja bym się nie przejmował jakimiś creeperami.
A Rita, ty wiesz, ile ich tam będzie w tym więzieniu? Czy w ogóle mamy na kogoś liczyć?
Coś na pewno będzie, ale nie wiem ile.
Prowadź, Katrin. Boże, jak leje. Cały jestem mokry. <laughs> Mathias, przecież my tu byliśmy, a nie widzieliśmy żadnego więzienia.
Byliśmy, byliśmy. No masz rację, ale pewnie nie wszędzie byliśmy, no kurde, te lochy są gigantyczne.
Nie widzieliśmy tutaj żadnego więzienia. No, te lochy skrywają tyle sekretów, że nawet mi nie mów. O Boże.
Ej, my tu byliśmy. Co nie?
No, na dole byliśmy! Ale strasznie tutaj ciemno, trochę się boję.
A ujebane to biurko jakimś farbą, czy nie wiem czym.
No. Ty, Mathias, my tu nie byliśmy.
Prosto.
Walki, y, y, Rita, ty jesteś pewna, że tam można wchodzić?
Tutaj.
My z Mathiasem się tam baliśmy trochę wchodzić.
Tak. Tak, chodźcie, to tutaj.
No dobra. Mathias, boję się.
Ale, ale tu ktoś może być.
Mm.
Uwięziony. Czekajcie. No to jest fajne.
Sprawdźmy cele. Sprawdźmy cele.
Tu jest tylko Brock Dilta, Dirta. Oszukałeś nas.
Tu nikogo nie ma, w, w, Rita. Jezus!
Ktoś tu jest! Halo?
Kto jest?
Halo? Halo?
Hej, halo? Halo?
Proszę pana.
Halo?
Kim pan jest?
Dzień dobry, dzień dobry. Jestem Zarysza Gorów. Jestem szefem rycerzy.
O, y, chyba, chyba powinniśmy cię wypuścić, co nie?
Dobra.
Puścić.
Słuchaj!
Wychodź! Jesteś wolny!
Koleś!
Dziękuję wam.
Słuchaj teraz! Y, przyjdzie tu Nomorth, ten straszny król, któremu służyłeś, nie?
On?
Tak!
No.
Ale on chce wszystkich zabić, wszystkich wokoło!
Zabić! Musisz nam pomóc, chłopie!
Pień, wybić wszystkich ludzi!
Maria.
Musisz nam pomóc, naprawdę.
Zawsze wiedziałem, że on jakiś debilem jest. O, dzięki.
Jesteś gene-, jesteś generałem rycerzy?
Ej, mogę trochę tych ciasteczek?
No, pewnie nic nie jadłeś od dawna.
Pewnie, pewnie, proszę.
Dziękuję. No tak, jestem taki głodny.
Chyba musisz być głodny. Ty, a co tu się stało?
Coś wyjebało.
Wielka dziura. Dobra, to chodźcie, musimy przeszukać inne cele.
Na pewno to jeszcze jest.
Chodźcie, chodźcie.
Tak, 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 może ktoś jeszcze tu jest.
Tak jest.
Wiem, że jeszcze jest jedna osoba
My
Tak?
zamknięta, bo słyszę.
patrzyliśmy.
Tak, tak, tak. Tylko nie wiem, jakby z prawej dochodziło to... Czyli tutaj chyba.
No chyba tu. O, halo!
Walkiria!
O fuck! Halo!
To jest Walkiria?
Walkiria!
Halo!
Halo!
Halo! Walkiria!
Walkiria!
To ty?
Walkiria!
Czemu ona nic nie mówi?
Halo?
Halo, Walkiria!
Nic nie mówisz, Walkiria!
Halo?
Walkiria, co się dzieje?
Robili!
Halo? Coś się stało, ludzie.
Halo? Jezu! Jezu!
Co?
Tu pisze, odcięli mi język!
Nie!
Nie!
Nie ma języka!
O?
Co się stało,
Walkiria!
Ej, kto to zrobił?
Walkiria? Kto ci odciął język?
Dlaczego? Co się stało, Walkiria?
Ej, ale ona chyba nam nie powie, skoro nie ma języka.
Ja przepraszam.
Ej, rzeczywiście. Może napiszę.
Masz rację.
<clears throat>
Proszę.
Jeżeli stało ci
Jezus Maria.
Proszę, możesz napisać.
się coś... Jeżeli stało ci się coś złego, podskocz.
Możesz napisać.
Ej, to chyba coś się dobrego stało jednak. Czekajcie, piszę coś. Zobaczcie to. Ja się boję tego podnosić.
Nie.
Podniosę to! O matko.
Co się stało?
O, odcięli jej język za wyssanie duszy innego więźnia.
Walkiria. Co?
Jakiego więźnia? Co?
Nie wiem.
Co to
Ja tu tyle siedzę i nie słyszałem żadnego innego
Nie wiem.
O, Boże.
więźnia.
Walkiria.
Słuchaj, Walkiria.
Walkiria.
Czy pamiętasz Kat y, Ritę?
Walkiria.
Napisz na kartce. A, pamiętasz? Słuchaj, Walkiria, ogólnie kojarzysz Nomortha? Pracowałaś dla niego. Tak? Ten głupi debil. On wróci zaraz i chce nas wszystkich zabić. Musisz nam pomóc w walce. Pomożesz nam?
Tak, dobrze.
Dobra.
Dobra, kolejny.
Dobra, jest już nas więcej.
Uh!
Chodźcie, wszyscy chodźcie.
Super, super.
Nie ma dużo czasu.
Walkirio, chodź.
Ej, słuchajcie, musimy mieć, musimy mieć lepsze wyposażenie, tak?
Już jesteś bezpieczna.
Jakieś zbroje znaleźć, jakieś, nie wiem, cokolwiek.
Tak. No, przecież, przecież, przecież Rita i Walkiria nawet nie mają zbroi.
No właśnie, ani miecza, musimy jakoś go pokonać przecież.
No właśnie. Ja byłem w ogóle głównym dowodzącym w tym yy, żołnierzy. I ten, i po, po powstaniu, bo było wielkie powstanie, zamknęli wszystkich do lochów i ostatni ja zostałem.
No, czytaliśmy.
Wszyscy po prostu nie wiem, gdzie się podzieli. Tak jakby nagle zniknęli z dnia na dzień. Ja się budzę i ich nie ma.
No, Zawisza, my mamy dla ciebie odpowiedź.
Naprawdę?
Ale jest zbyt szokująca. Twoi przyjaciele zamienili się w latające stwory.
Co?
Ale my z Mathiasem ich uratowaliśmy, ale teraz Nomorth chce je zabić. Musimy iść szybko.
Nie, to musimy go powstrzymać.
No musimy.
Ale mówicie, że wam brakuje zbroi i mieczy i w ogóle.
Bo nie mamy nic, popatrz na, na, popatrz na nas.
Ja... Mi się wydaje, że wiem, gdzie może być tajna skrzy- skrzynka z wszystkimi brońmi, yy, tak jakby naszego dawnego oddziału. Mogę was tam zaprowadzić.
No to dawaj!
Tak, tak, tak.
Chodźcie, chodźcie za mną.
Szybciej, prędzej z tą lodziarnią!
Chodź.
Chodź, chodź, Walkiria, nie przejmuj się. Wiem, że było ciężko w tym więzieniu.
Już jesteś bezpieczna.
Dokładnie. O Jezus.
Idziecie?
Czekajcie na nas, pajęczyny!
Jezus Maria,
Dramat z nim po prostu.
O Jezu.
jesteś zakrwawiony, chłopie.
Tak?
No.
No tyle siedziałem po prostu tam w tej celi. Daj spokój, takie rzeczy tam się działy.
Co ty robiłeś tyle czasu, Zawisza?
Torturowali cię?
Nie no, jakoś musiałem sobie radzić, nie?
<clears throat>
O.
Daj spokój.
Wiesz, że jest Nono Bember.
O! No, niestety nie dałem rady, no, co zrobisz, no. Jakoś trzeba, jakoś trzeba zabijać czas, nie?
A, głupie róże.
Ej, jakiś fantom tam jest. Kurde, chyba nie udało nam się wszystkich uratować.
Panom Tax?
Nie no.
O Boże.
Dobra.
A to jest mój kolega Zbyszek z oddziału chyba.
Dobra.
Ma taką krzywą mordę zawsze.
Tak, może poznajesz? Ten.
Dobra, ignorujmy go, już nie mamy więcej potek.
Dobra, prowadź nas, Zawisza.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do tej skrytki.
Przecież...
Dobra.
Zawisza, myślisz, że znajdziemy tam coś dobrego?
Lokiem.
Yy, mój stary oddział miał ba- bardzo dobre wyposażenie, bo to był najlepszy oddział tak jakby tutaj w całej wiosce, więc yy, będzie bardzo dobre wyposażenie. Jak coś w ogóle zostało, bo nie wiem, nie?
No mamy nadzieję, że dla nas wszystkich się coś znajdzie.
Dawno mnie tu nie było. To była nasza stara siedziba.
Meta, Mathias, my tu już, my tu już, my tu już, Mathias, byliśmy. Pamiętasz te czasy?
Tak, dokładnie, walczyliśmy tutaj z tymi strasznymi.
Byliście tu?
No.
Czekajcie, nie wiem, gdzie może być ta tajna skrzy- skrytka, bo mnie dawno tu nie było. Chyba tutaj.
Tutaj?
Tutaj? Jak to otworzyć?
Tak, tak, tak.
Kurde.
Nie wiem, właśnie nie pamiętam. To trzeba rozkopać jakoś.
Mm. Ej, a tutaj jest jakiś inny blok. Może coś, no bo to totalnie nie pasuje do reszty, jakaś płytka inna.
Gdzie? Ty no?
No nie ma, nie ma, no jakaś płytka na sto procent.
Hmm.
Czy można ją rozwalić?
No raczej nie, bo jest cała z kamienia. To będzie trwało, trwało.
Czekajcie. Czekajcie, bo ja mam dźwignię.
No.
Ja mam dźwignię, Mathias, pamiętasz, zdobyłem tą dźwignię, nie pamiętam kiedy.
No, dawaj.
No ja pamiętam, znaleźliśmy ją w pokoju króla tym tajnym w lochach.
Tak. Tak, i słuchajcie, może ja
No.
Tak, bo król miał dostęp do tej tajnej skrytki.
wsadzę tą... No oczywiście, jak głupi nomor musi wpychać no swoje sprawy. To słuchajcie, ja wkładam tą dźwignię.
Wkładaj.
Dawaj, dawaj.
Nie mamy już dużo czasu, uwaga!
O!
Jo!
Wow!
Tak, to tu.
Jezus Maria, patrzcie na to!
Zobaczmy, czy jest coś w skrzynce. Jezu, te pajęczyny po prostu dramat.
O Boże, jakie rzeczy!
O matko!
Patrzcie na to!
U, u, u.
Bierzcie! Bierzcie, bierzcie! Bierzcie wszystko!
Tak, bierzcie po kolei zbroje swoje, tak, zmieńcie
Zbierajcie to!
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy.
na to.
Boże, Mathias, pamiętasz, jakie opyziałe zbroje mieliśmy przez ten cały czas?
Tak, tak właśnie. W końcu mamy zmianę.
W końcu mamy jakieś... Mo-, mamy nawet może sz-, sz-, szansę przeciwko Nomorthowi.
Jezu, to jest wszystko zaczarowane dodatkowo.
O, super.
I specjalne strzały.
Ech.
Strzały, strzały goryczy?
Krzywdy!
Słuchajcie. O, o Jezus Maria.
Tak, to były specjalne strzały przygotowywane przez na naszego alchemistę. One tak jakby zadają jeszcze większe obrażenia.
Popatrzcie na nas.
Dobra, ej, wiem, co może nam jeszcze pomóc.
No.
Jest takie tajne pomieszczenie w tym królestwie profesora Waltera Blacka. On tam robił specjalne potki.
Znamy go.
Znacie?
Walter Black, tak,
Potki?
O, to jest szalony człowiek, nie?
Walter Black.
Tak go lubiłem, ale nie wiem, co się z nim stało właśnie.
Chyba nie żyje.
To chodźcie, chodźcie za mną, bo tam są takie potki. On był w ogóle taki popieprzony.
O Boże.
Robił jakieś tajne mikstury i w ogóle, nie?
Mathias. Wydaje mi się, że naprawdę zostało tylko parę minut, więc śpieszmy się.
No było dwadzieścia minut, mówił, że jest dwadzieścia minut, no. Nie mam pojęcia, ile czasu minęło, ale yy, wiem, że
No dwadzieścia minut, no też nie.
Chodźcie, chodźcie, tutaj się schodzi w prawo.
musimy się spieszyć.
Szybko, szybko Zawisia, proszę cię.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną.
Nie mamy dużo czasu.
Tutaj trzeba wskoczyć do wody.
Serio.
Dobra, nie zmożcie się.
Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się.
Raz kozi śmierć.
O,
Co to jest?
Chodźcie, chodźcie, dalej za mną.
Hmm?
I tutaj jak macie ten dom, trzeba pod fundamenty wpłynąć.
No.
Chodźcie za mną.
Matko jedyna. Ale głęboko.
Trzeba, płyniemy. Widzicie to wejście? To tutaj jest.
O, jest, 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 ja tu wpływam.
o Jezu!
Jeśli nie jesteś mną, to wypalaj. O,
Fuck.
Jezu, co za taki agres.
elokwentny.
Właśnie włamujemy.
Znaczy jak mnie nie było, to ta heroina tak na niego zadziałała, nie?
Dobra, to chodźcie, chodźcie, nie ma na co czekać.
E, tu jest jakaś klatka.
Jezus Maria.
Ale jest pusta.
Napuścił się, zapuścił.
Na co jest ta klatka?
Hmm.
I taborety?
Może kogoś tu przetrzymywał.
Rety.
Ty, on był taki trochę kinky, to ja nie wiem, może to tak
Jezu, ile potek!
Uuu, czekajcie. Leczenia! Możemy się leczyć.
Zatrucia!
Zatrucia i regeneracji.
Weźcie sobie, weźcie sobie tak po trzy potki, żeby było.
Bierzemy, bierzcie jak najwięcej, po prostu.
Tak, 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 bierz, bierzcie.
Słuchajcie, czujecie to coś w powietrzu?
Nie chowaj książkę.
Ja po prostu, on się chyba zbliża, moi drodzy. Ja po prostu coś...
Yy, sorry, to ja się spierdziałem.
To napięcie, nie?
A, okej.
Uuu, to może dlatego.
No, tak myślałam.
Takie napięcie w powietrzu.
Napięcie, czujecie to? No nie mówcie, że ja jestem jedyny.
No. No, ale napięcie. A znacie ten żart na, o napięcie?
Napięcie. Teraz nie czas na żarty, ale powiedz.
Proszę. Co, y, na czym obraca się prąd? Napięcie. Idziemy dalej.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że spadniesz ze schodów za pięć minut i umrzesz.
<laughs>
Chodźcie, moi drodzy, bo mało czasu.
Czekajcie, biorę potki.
Chodźcie, chodźcie, ja na was czekam przy wyjściu. Nie możemy tracić czasu, mamy dwadzieścia minut. I pewnie już jakieś piętnaście minut już z tego minęło.
Masz rację.
Chodź, Walkiria.
Jezus Maria, ej! Nie wiem, jak wy, ale ja czuję, że się lekko ziemia trzęsie.
Chodź. No, ja też coś czuję.
Tak? Serio? Czyli to nie ja.
Mówiłem wam, od czasu, kiedy tu weszliśmy, po prostu czuję takie dziwne powietrze. Taka cisza przed burzą po prostu. Myślcie jak pod maratonem, tak? Mimo że Persjaninów było więcej, to Grecy i tak wygrali świetną strategią, my też to zrobimy.
Masz rację.
Nie musicie myśleć jak Napoleon pod Valmy.
Napoleon pod Valmy. Dokładnie, to co on wtedy zrobił było niezbyt honorowe, ale według mnie musimy iść na zamek, na
Na górę zamku!
Kurwa na Wawel.
Na dach.
No, na dach.
Tak, bo tam jest dużo miejsca. Będzie idealne.
Po prostu będziemy mieli high ground.
Tak, dokładnie, jak Fortnite, tak!
Jak Fortnite.
Rita, nie wierzę, że jesteś piorunerką. Mam nadzieję, że nam pomożesz w tej bitwie.
Oczywiście, że tak.
Jezu, ale strome schody.
Oby nikt się nie wywalił na tych schodach.
Czekaj, ej, głowa mnie... Głowa mnie boli.
Co się dzieje?
Muszę iść się przewietrzyć.
Co? Uważaj!
Ej!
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 Nurt rzeki go spływa!
Ej! Ej!
Się topi!
Ej, on, on się topi!
Boże!
Ej!
Topi.
To Zbyszek tu jest! Zbyszek!
To zabił Zbyszka! Ej!
Kiria zabyła Zbyszka.
On się...
Umarł!
Utopił się.
Ej! On się nazywał Carlos.
Utopił się.
Jaka głupia śmierć!
Zapiszę Carlos.
Czemu on to zrobił?
Ej, słuchajcie! D, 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 słuchaj... Nie możemy się... Mimo że jest nas tylko czterech, nie możemy zwątpić śmiercią generała.
Tak, no też go jakoś pokonamy. No, nie, nie widzę innej opcji. Musimy to zrobić.
Damy radę.
Czujecie, jak się ziemia trzęsie?
Tak, ja myślę, że to już za chwilę będzie. O matko.
Patrzcie, ocalimy to miasto. Nie ma innego wyboru.
Już noc y, jeszcze trwa. Ja myślę, że on dopiero będzie... E!
What the fuck?
Wy głupcy.
Polo?
Nigdy nie byłem waszym przyjacielem.
Ty szmato!
Od samego początku.